O, jestem w samolocie. I jakieś burze są.
No dobra.
Ale już mu się nie zacina. Fajnie.
Bo podkręcił tam coś sobie.
Że się No, Mateusz coś tam podkręcał i fajnie, bo się nie zacina nic.
Dobra, na Jasnaje polecimy, tam jest najłatwiej coś zdobyć.
Aha, bo ja muszę gdzieś się ten... F.
Kliknij sobie mapę.
Mam skoczyć w ogóle gdzieś.
Jeszcze nie, jeszcze nie. <laughs> Kliknij sobie mapę, czyli M.
No.
I w lewym dolnym rogu masz taki spadochron ze strzałką, taki przycisk, to sobie kliknij i będziesz leciała za mną, będzie ci łatwiej. Nie będziesz musiała ogarniać tego.
A, no. Dobra. No to tak zrobiłam.
No jak wylądujemy, no to tam sobie musisz po prostu zbierać jakieś bronie.
O.
Będziesz mi mówić, co tam masz, to ja ci będę mówił, czy to jest dobre, czy nie.
Aha. Lecę, <laughs> spadam. Spadam, nic nie widzę. <laughs> Dobra. Jezu, jak ty skaczesz? Gdzie mam lecieć?
No dobra, tu prawie sami jesteśmy. No na te bloki, co ja tutaj mam zaznaczone, lecimy.
Aha, tutaj żółte jest wskaźnik jakiś.
Mhm.
Aha, to ty zaznaczyłeś, tak? Czy co?
Tak, tak. Ja wezmę jeden, ty możesz wziąć drugi.
Aha, no to fajnie. O kurde, o kurde. O matko, coś mi się... Dobra. Okej, jestem. A jak tu wejść? A, tu.
No z przodu masz wejście.
F, dobra. O matko. Kamizelka policyjna.
Ogólnie kamizelka przydać się na pewno. Na razie podnieść.
Dobra.
Generalnie tam poziom jest napisany. 1, 2 lub 3 może być.
Jakieś magazynki. 9M. Wektor jakiś, nie wiem.
Wektor jest słaby, to nie wiesz.
O, wzięłam! A jak to wywalić?
To zaraz jak znajdziesz lepszą broń, to sobie wymienisz.
Tu mam jakiś SLR.
No, to jest snajperka, może być jak na początek. Zawsze coś.
Myślałam, że bierzecie wszystko.
Plecak przede wszystkim musisz sobie znaleźć, bo bez plecaka za dużo nie podniesiesz.
Aha. O kurna. Słabo. Słabo. Dobra, idę chyba na górę jakieś.
Też są 3 poziomy.
Może tam będą. Kaczy dziób do strzelby. Kurna, niepotrzebnie to wzięłam.
Później się może przydać.
A, co tu mam? O, plecak mam, poziom pierwszy.
No i dobra, to już zawsze coś.
Mikro Uzi.
Przydałoby się coś lepszego, jakiś karabin, bo Uzi to jest taki PM.
Dobra.
Mikro Uzi. Tam coś strzela, ktoś strzela.
Tym się nie przejmuj, to tam daleko na razie.
O, a tu co jest? MK12.
To jest dobre.
O, siemandero Sara.
Siema, siema.
O, kuźwa.
A gdzie tam ten pacjent?
Kolba składana? Nie wiem, do czegoś to jest, dobra, biorę.
A gdzie jest ten Mat?
Pojechał na chwilę, więc jak gdyby patrzę.
Aha.
Znaczy gram za niego.
Nie, no to bardzo dobrze.
O, plecak.
Czy na boty gramy, żeby Sara się obeznała?
Plecak. No,
No, mnie to bez różnicy. Możesz znaleźć szkoleniówkę też. Bo jest taka do zagrania chyba szkoleniowe, gdzieś tu widziałem.
ja chyba w ogóle muszę najpierw, nie wiem, jest taki a la start, że pokazuje co, gdzie i jak? Jak, czy nie?
Jest trening taki, możesz sobie chyba przejść.
Ale to nie no. Trening tak, ale jest jeszcze, że można po prostu
A te plecaki to zbierać, czy wystarczy jeden?
Jeden ci wystarczy, że podniesiesz.
jeden. Jedynka, dwójka i trójka jest.
Ja nie mogę bo nazbierałam tych plecaków.
Jak zginiecie, to nie.
To nie, bo on ci się za każdym razem wymienia. Musisz sobie zostawić ten, który masz największy.
Aha, i tutaj...
Znajdziesz.
Aha, dobra, a...
Ty,
Boże, a gdzie to plecak?
dobra. Tak a propos grze i bo chciałem coś powiedzieć. Już sobie ustalałeś, Grzesiu, termin.
To co?
Nie mów, ustalałeś termin, na kiedy masz do tego szpitala? Byłeś u lekarza?
16 maja.
Kurwa, no żeby nie było tak, że ci coś wyjdzie i będzie lipa
Nie wiem.
z wakacjami.
Luneta? Wziąć lunetę?
Możesz wziąć jaka?
2x coś pisało.
No to razy dwa.
Nie, dwa razy.
No to zawsze coś, nie? Do snajperki możesz wziąć.
A nawet do zwykłej broni to jest dobra.
Chociaż nie wiem, czy ty ze snajperki tutaj dasz radę. Raczej dla ciebie byłyby dobre dwa karabiny.
P1911 mam wziąć? Takie malutkie też.
Nie. Bierzesz dwie broń.
P90. Nie, czekaj, co?
Co?
P
No P90, no.
1019, 1911.
To jest pistolet, to nie.
Nie, pistolety nie.
Aha, czyli takie małe główienka nie.
Nie, nie, nie.
A gdzie wy gracie w ogóle?
Na boty.
A na boty. Szybko jakieś dwie bronie tego. Lepiej
Amunicja na pewno musisz sobie.
Nie wiem, jakieś 9M też mam wziąć?
Ty, Gregor, ty się zapatrywałeś, jaka jest cena euro teraz?
No. Nie, a co?
Kurwa, jak ja bym całe pieniądze na koncie włożył w euro i je wymienił, zanim ta inwazja była. <clears throat> Bo rodzice chcieli kupić euro na wakacje i nie kupili jeszcze. I na całe szczęście. Ale aby wcześniej kupili, bym te euro wymienił wszystkie, to ja z konta miałbym 4000 zysku.
Dobra.
Na 300.
Sara, masz tutaj...
Było euro po 2... Co, Grzesiu? Po 2,80.
Dymne.
Nie po 2,80 to jest...
Dobra, biorę.
<clears throat> Po 4,28 było euro,
Masz tu 3 picia.
No.
a teraz jest po 2,8, po 4,80.
I masz chociaż przynajmniej jeden zestaw, bo nie wiem, czy gdzieś brałaś taki, czy nie.
Znalazłam jeden, ale dobra, to wezmę.
To weź sobie drugi.
No.
Czekaj, jakie ty masz bronie?
A co tłumaczyłeś w ogóle, Grzesiu?
Masz SLR-a i... Masz dwie snajperki. Nie masz w ogóle karabinu, bo to obie są bronie wolno strzelające, pojedynczo strzelające. Musisz mieć karabin jakiś.
A.
Taki...
To nie wiem, ja się nie znam.
Nie, jak wciśniesz B, to tam masz takie ilość tych.
I potrzebujesz siódemkę i piątkę. Czekaj, ktoś tu biega? Ja cię obronię.
O!
Powalony.
Nie no kurwa, jak
Pięknie.
Czołga się.
słyszę po prostu coś w domu, to normalnie mam ochotę wyjść.
Dobra.
O, apteczka tu jest. O.
To bierz.
Albo się zajebać. Albo się zajebać.
Co jeszcze mamy? Granat dymny.
A to...
I tyle.
Ja nade mnie to pod piątkę i psz.
Kurde, myślę, co by ci to...
Ja się jeszcze...
Kamizelka, kamizelka, granat hukowy.
Kuźwa, gdzie tu był? Ale gdzieś tu był, tu widziałem, że można trening zrobić ten.
Kurde, czekaj, bo tego trzeciego bloku jeszcze nie przeszukiwałem, chociaż... Nie wiem, czy przeszukiwałem? Nie, chyba przeszukiwałem.
Chyba ty przeszukiwałeś. Tutaj nic prawie nie ma.
Ale już patrzę. Dobra, tu jest karabin, chodź.
A czemu my nie gramy na przykład, Grzesiu, rankingowych?
Nie wiem.
No albo jakieś...
Weź sobie tą drugą broń, SLR-a. Chwyć. Jedynkę albo dwójkę kliknij, w zależności na którym tam masz.
Mam wziąć, to leży.
Tak, ale w zamian za tamtą broń, którą tą drugą masz, nie tą, co teraz masz.
Jakieś... No.
O!
Kliknij dwójkę.
Mam F.
To ty Grzesiu, coś ty w ogóle ty żeś
Dobra, podnieś amunicję.
A to mam wziąć, czy co?
cokolwiek wytłumaczył?
Nie, na razie amunicję podnieś.
No podniosłam jakąś.
F, klik. Ale jeszcze dwa tutaj masz, bo tutaj...
Ale coś... Aha, bo za mało miejsca mi pisze, to to.
Dobra, to załaduj.
Przeładuj.
R, kliknij.
Ile masz tam w ogóle tej amunicji do tej broni? Ta duża na biało ci na środku pisze i mniejsza szara.
Może gdzie to mi piszecie?
Na dole na pasku na środku.
No, 47.
Załadowane masz, a tą mniejszą liczbę obok?
9.
Uuu.
Co to jest?
No to podnieś jeszcze tutaj. To drugie też, jak ci się uda, dobra.
Dobra. A zadam ci pytanie, Grzesiu, teraz.
Kliknij teraz dwójkę. O właśnie, i podnieś teraz tą broń.
Hello, Gregor.
Za mało miejsca.
Jak za mało miejsca? Nie, na broń najeźdź, nie na amunicję, bo tu amunicja jest obok.
A, dobra. No.
I ile masz do tej broni amunicji?
Taka
Kliknij R, przeładuj.
do zainstalowali coś takiego jak Telegram, taka ukraińska aplikacja.
20, 70.
20, 70, no to już lepiej. No właśnie, spróbuj jeszcze tutaj podnieść tą amunicję, tylko amunicję, nie broń. Dobra. Nie wiem, co ty masz tyle w tym plecaku, że... Czekaj.
No ale
No nie wiem.
A ty nie masz w ogóle plecaka. Boże święty.
No mam.
Nie masz!
<laughs> No mam.
Tutaj jest.
on
Weź.
żeby wejść na to, to
Nie, czekaj.
Przecież
musisz wpisać po prostu
A faktycznie, bo ty ma...
brałam.
Jezu, bo on ma jakąś skórkę na tym plecaku.
po ukraińsku
<laughs>
Co za... To jest ćwok jeden.
numer jego, tak,
Że ten plecak się w ogóle zlewa z tym. Dobra, to czekaj, znajdziemy ci większy plecak, kurde.
pisał numer, jest to mu przychodzi
A ja miałam chyba jakiś...
Dwójkę.
wiadomości, które on tam ma z Ukrainy, to
A nie, nie wiem.
Dwójkę potrzebujesz, bo jedynka to jest mały.
publikują.
To dlatego nic nie możesz zmieścić.
To po prostu pokazuje. No ja tego nie instalowałem, tylko widziałem, co on pokazywał, co się tam dzieje.
To ja sobie wezmę.
O, a to? Co to jest?
To jest bizon.
Bizon.
Mam.
Bison tak zwany. No to no, taki dobry, lepszy PM, nie? Ale... Kurde.
Dobra, zamykaj to.
Dobra, to ja szukam może gdzieś indziej.
Bo tak to nie będziemy rozmawiać.
Oho. Nie, tutaj na pewno nie ma plecaka.
Jezu, jak ja tu wchodziłam? Gdzie tu jest wyjście?
Tutaj na dole.
Przez okno.
Na środku, o, albo
Przez okno.
O!
przez okno.
Dobra, już wychodzę.
Którą falę macie?
Co, na razie pierwsza dopiero idzie. Dobra, ja idę poszukać auta, możesz biec za mną. Jest auto, jest, dobra, bierzemy auto i spadamy. Będziemy boty zabijać, chociaż już dużo ich nie zostało, bo tutaj tyle żeśmy czasu spędzili, że...
Ale ty umiesz, Grzesiu, tłumaczyć?
Staram się tłumaczyć, ale ty zaraz będziesz oczywiście narzekał.
Nie, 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 nie o to chodzi, bo tak, powiem ci, zachowujesz się jak u mnie w robocie, traktujesz kogoś jakby nie wiadomo ile godzin. Powiedziałeś tak i teraz niech idzie proces, jak coś spierdoli, to się nic nie stanie.
Mhm.
Najwyżej ktoś to poprawi, no to jest gra, no zabiją, no to już nie poprawi.
Sterowanie wytłumaczyłeś?
Dopóki Sara siedzi w aucie, nic jej nie grozi. <laughs>
Aha! Dachowanie z Grzesia
Znaczy ja chcę postrzelać, właśnie ja chcę, nie chcę siedzieć.
Nie no.
Z auta może strzela. O, już jedziemy do strzałów.
Nie, no można, ale... Tak, tylko Sara nie za bardzo się nie nastawiaj na ścianie, bo Grzesiu te boty szybko rozjeżdża. Bo ma to w dupie.
<laughs>
<laughs>
I to jest właśnie najlepsze.
No bo te boty do nas strzelają, no to kurde...
Strzelają.
No ale...
Gdzieś strzelają.
Gdzieś przed nami, no.
Tobą...
Ojej.
O, jest tutaj.
Jak grasz z Sarą, to byś chociaż dał trochę ten pola popisem.
Matko.
Dawaj, drugi przy drzewie jeszcze. Dobij go.
Jak?
Nie. Normalnie.
Strzelając w niego. Tylko że ty masz pojedynczo strzelającą broń.
Znaczy...
Weź sobie tą drugą, to jest karabin.
Musisz za każdym...
A jak zmienić?
Jedynka albo dwójka.
Jedynkę albo dwójkę kliknij. O, teraz masz karabin.
Ten?
No, no, no. Dawaj go. No i już go masz.
Dobra.
<laughs>
O, z tyłu, przy drzewie.
To jeszcze... Najprostsze sterowanie wytłumaczyłeś?
Elegancko. To co?
Sterowanie wytłumaczyłeś?
No.
A nie tak jak u mnie. Zalogowali się tego, potem przychodzi i się pyta, a ty się wkurwiasz. No jak to ci nie pokazali, jak się nie...
O, tam gdzieś strzelają. Do nas, do nas. To mogą być gracze.
Gdzie?
Nie wiem gdzie jeszcze, sam nie widzę. Ale dostajemy
No właśnie,
Tam.
i to ostro.
W budynku chyba.
no to się wychylaj i...
Nie, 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 na polanie jest, na środku.
Wychylaj się i strzelaj, Sara.
Jep! Czekaj, bo jego kolega gdzieś strzela do nas.
Jezu, czemu tak go trudno zabić? Ja jakoś
No bo z
Dobra, nie, musimy spadać, bo
źle chyba celuję.
Grzesiem gra.
bombardowanie będzie.
Nie. Jak jedziesz samochodem, to nie wiadomo jakbyś próbowała, to... Ja też mam z tym problemy. Ja gram, bo gram.
Czekaj, ja sobie tylko wezmę picie.
Jak masz picie, to warto, Sara, bo jak cię trafią, to się ten możesz uleczać.
Nie, no, Sara ma
Albo skilla.
Mam i zestaw.
pełne HP.
No dobrze, zestaw to tam to inna sprawa.
Aha, no dobra.
A nie jak...
Zestaw to już jak bardzo masz mało HP.
A Grze... No, to teraz już i dobrze wytłumaczył. Bo kumpel mówił, jak mu kumple tłumaczyli. Jak cię trafią, tego to lepiej się uleczyć zestawem. I bandaże są najgorsze, są niepotrzebne.
O, zrzut.
Zbędne miejsce.
O, do nas strzela jeszcze. Jeszcze mu mało.
Gdzie? Gdzie ten pajac?
Zawracamy. Na szkole.
W szkole?
To ty będziesz dzieci w szkole zabijał?
<laughs> To dzieci w nas strzelają.
Nie, no ja się po prostu śmieję, bo
Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest?
No ja wiem.
to co dziś od kumpel pokazywał, to w telewizji jeszcze tego nie widziałem i w internecie też nie. Ukrainiec. Dwóch ode mnie się zwolniło, powiedzieli, że już nie mają co szukać w kraju. A oni robią out.
O, zrzut.
Nawet ich nie widziałem, jak oni wyglądają.
A tam, dobra, to nie. Bo tamten nas ustrzeli.
On jest.
Nie wiem, gdzie on jest. Ale podjedziemy do kamienia, bo to przy kamieniu.
Strzelaj to ruski.
Skitramy się. Tak, żeby on cię nie ustrzelił, to cię tutaj zostawię.
A pan tu będzie grał z nami, czy pan będzie słuchał?
Tu masz plecak poziom trzeci przy zrzucie.
Czekaj, bo cię w ogóle nie słyszę, Łukasz.
Dobra, chowaj się!
A jak się chować?
Tu, dawaj do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, naokoło auta, bo nie przejdziesz tędy. O kurde.
Co?
Ale jakoś się kuca czymś?
T.
Dawaj do mnie, do mnie, dawaj. Chodź tutaj, chodź tutaj, dalej, dalej, dalej.
O! Łukasz.
Dobra, stój.
To ja.
Widzę gościa już.
Hejo, hejo.
Cześć.
Przebija nam opony.
Dobra, jak skończę rozgrywkę, to skomentuję Grzesia.
Weź zestaw pierwszej pomocy. Tab, kliknij i zestaw pierwszej pomocy.
No.
Jak użyć? Aha, dobra, prawem, dobra.
Prawy przycisk myszy.
Okej.
Albo pod tab, albo pod i, bo ja tabem się nie nauczyłem jeszcze.
Where is that
O nie, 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 nie.
fucking bitch? Oh my fucking god, there's another one.
Dobra, czy on... Dobra, bo on kuca sam.
Stój tak jak stoisz, bo jesteśmy w dupie aktualnie. Z dwóch stron nas strzelają.
Gdzie on jest? A ja może ze snajperki jak mam, bo nie wiem w sumie.
Nie dasz rady, nie dasz rady.
No dawaj.
Dobra,
No ale spróbować, no Boże.
No, ale niech spróbuj, ty się kurwa nie odzywaj, no ich próbuję, no.
<laughs>
stary, ja nawet nie wiem, gdzie oni teraz są, rozumiesz? Co tu próbować?
Dobra, dobra.
Ja bym wsiadał do auta i odjeżdżał. Mimo że nie mamy dwóch kół.
Co?
Ja zaraz wyjdę.
Dawaj, F.
Łukasz, ja zaraz wyjdę stąd normalnie, jak to słyszę.
Ajajajajajajaj. Lecz się, lecz się. Nie czekaj.
Nie, no po prostu
Sara.
płakać mi się chce.
No.
Bandaże, bandaże sobie weź.
No daję, ale nie chce mi wziąć. O, napój mi wziął, a zestawu pierwszej pomocy nie chce. Czemu nie?
Nie, bo tam masz czas, który jest, ci się ładuje.
Dobra, weź teraz.
Aha.
Teraz weź.
No. Słuchasz to, Łukasz, co się dzieje?
O, teraz. <chuckles> Teraz mogę.
Dobra.
Grzesiu się nie nadaje na instruktora.
Dobra, jeszcze napój może se wezmę.
Teraz jedziemy dalej. Teraz spadamy.
A co się nie tak mi się gościu pyta w pracy, co się stanie, jeśli zrobię?
Oj.
Ja
Musimy auto zmienić.
mówię, nic się nie stanie, mówię, nic ci nie zrobię, mówię. Chyba, że wykasujesz, mówię,
O! Nie! Chwila!
Dobra, tu i tak już jest drugie auto.
chyba, że wykasujesz 50 tysięcy euro, to wtedy się za ciebie wezmą. A, albo dychę. No.
<laughs>
Próbuj, mówię, na próbach i błędach się nauczysz.
O nie, ja jestem na tym! <laughs>
Zaraz znajdziemy może inne.
Zaraz mnie zastrzelą. <chuckles>
A co się stało, Grzesiu?
Bagiego mamy i Sara siedzi na widoku jak na
Na
No to, no
widelcu.
górze.
dobra.
<laughs>
Nie, no mi nie przeszkadza bagi.
<laughs> Nie, ja się czuję <laughs> niebezpiecznie.
Ciesz się, że mamy czym jechać.
<laughs> Grzesiu, uważaj, bo ja jestem na górze. <laughs>
Spokojnie.
<laughs>
Spokojnie, jak normalnie.
No, szkoda, że ta gra nie ma czegoś takiego jak dachowanie, że się potrafisz pokiereszować.
Zaraz ja tam widziałem.
Znowu koło tej szkoły?
Kurde.
No bo strzela...
Spokojnie. Gracz, gracz, strzelaj. Wal do niego.
Kurde.
Dobra. Opuszczamy go. Jedziemy wymienić auto. Zaraz go dojedziemy.
Ja kuźwa się trochę spóźniłem. Aj, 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 aj.
Trochę to mało powiedziane.
No dobrze, trochę mało powiedziane. Przyszła mama, to trochę pogadałem. Jakbyś powiedział
Kurde, zabrali to auto tutaj. Wysadzili je w ogóle. A kurde, bombardowanie.
nie,
To niestety.
o temacie, który mnie interesuje bardzo. Jako że ty siedzisz w domu i to tak trochę.
Ej, jak? Tu jeszcze. A.
A po drugie to sobie zrobiłem, Grzesiu, taką rewolucję, kuźwa, że jakbym tu przyszedł do komputera, to bym musiał sprzątać.
A ty nie grasz z nimi?
Amunicję możesz sobie wziąć.
No bo ja weszłem, to oni już zaczęli rozgrywkę.
Chwila.
Bo ja zjadłem, najpierw włączyłem sobie telewizję, zrobiłem sobie jedzenie
Halo?
Te 45
i kąpiel sobie zrobiłem.
Cześć.
ACP też mam wziąć?
A jeszcze przy okazji z kumpelem rozmawiałem.
Co? Do 15 mam na razie marca ten.
Chyba nie. Dobra.
No a...
Zwolnienie, także nie wiem jak to będzie. Ja jeszcze będę gadał tam z lekarzem, także.
No. A kumpel mi Łukasz ten pokazuje, Ukrainiec w pracy, który ze mną na dziale pracuje,
Tak, we wtorek też powinno mnie nie być, no ale to ja będę gadał jeszcze ewentualnie z lekarzem, żeby może mnie zmniejszył to 4, bo i tak kurde nie załatwię tego, co miałem
zdjęcia z takiej aplikacji Telegram i też to, co oni przysyłają, o ci powiem, to jest dramat.
No jest.
załatwić w tym czasie, nie? Także zobaczymy.
To jest dramat. Dwóch u mnie Ukraińców się po prostu, ja ich nie widziałem obok działu. Za ścianą się w pewnym momencie wyszli, wzięli jakieś dwie rzeczy, poszli do kadr, oni się zwalniają, oni z tym wychodzą i oni pierwszym najbliższym transportem na Ukrainę, bo oni już nie mają czego.
Znaczy nie, no to wiesz, to zdrowie już od lat mi, wiesz, mi szwankuje, także tu akurat, wiesz, po prostu kwestia tego, że miałem gorszy dzień i tyle, nie?
Ponoć im ten.
Ponoć im
Także zobaczymy, no.
oni się tylko ostali, że rodziny im zginęły podczas wybuchu wojny.
Nie wiem.
Mhm.
Bomby. Nie wojny, tylko bomby.
No.
Masakra.
No masakra.
Znaczy wiesz, no nie wiem, zobaczymy, no.
Drugi mówił, bo reszta to tam tymi z dniówki, co teraz robię, to tak w miarę to mówię, że ci co tych co znam, co robią długo już, tak?
W poniedziałek będę coś więcej ewentualnie wiedział, to we wtorek zadzwonię, bo ja w poniedziałek wieczorem będę wiedział. To może we wtorek zadzwonię.
A mówię długo, to ci co robią ponad rok, dwa, bo ich widuję.
No. No. No, na razie.
To oni mówi, że rodziny tak bardziej tu w Polsce, albo blisko Polski mieszkają.
Kuźwa. Kuźwa.
A jeszcze
Dobra, Sara, chodź, spadamy stąd.
jeden to się łzami zalał ode mnie, ten, co mi pokazywał z działu, jak jechał na koniec zmiany, ale się go nie pytałem, bo on mieszka, pochodzi z miejscowości Kramatorsk, tam blisko granicy z Rosją, w obwodzie donieckim. No jak przyjąłeś, jak ta pierwsza, co ich napadli, jak przyjąłeś paszport rosyjski, obywatelstwo rosyjskie, że zrezygnowałeś, że nie jesteś Ukraińcem, to cię traktowali jak kuba z złoceńca. Z szacunkiem, wszystko. A teraz wszystkich chcą wziąć na mięso armatnie, bo zrobili mobilizację. A jego ojciec chyba poszedł walczyć za Ukrainę.
Jest gościu, przed nami. Dobra, rozjechany. Coś się działo, jak mnie nie było, bo tak nie miałem słuchawek i nie wiem, czy coś...
Ja mówiłem, co się dzieje na Ukrainie, jaką mam sytuację w pracy taką nie za wesołą. Jakieś dwie rzeczy tam te śmieci, co miała i one nawet nie odpakowane były i bardzo niezbędne,
Czekaj, gdzieś tu...
Kurde.
żeby od nas z kraju wyjechać i tam walczyć.
Już ich dojeżdżamy.
Chłop ma
Powalony. Chowaj się.
od 38 do 40 lat ma.
No właśnie. Do mnie, do mnie, do mnie.
Idę.
To mówił mi Łukasz, że z Kijowa te teściowa z dzieciakami wyjeżdżała pociągiem
Stój, stój. I jak się podniesiesz, to szybko bierz zestaw pierwszej pomocy.
i następnym pociągiem mieli ten, jego
Nie, nie, nie.
A, chuj. Po robocie.
matka <clears throat> miała matka z ojcem ten następnym wracać, ale fałszywi Ukraińcy na ten z metra, którzy wyszli, zaatakowali na dworcu, mówi ani słuchu, ani kontaktu, ani nic z nimi, mówi, nie ma od 4 dni.
Zabił! A nie C. A, dobra.
Tam klikasz wyjść do lobby i takie tam, nie?
No a tam ci ten.
Mają wrócić. A ty, Grzesiu, też zginąłeś?
No raczej. Spalili mnie.
Chwilę, czekajcie, bo telefon mi dzwoni.
O.
Dobra. Najpierw mnie zaproś, ja ci coś pokażę.
Ja miałem już w ogóle spadać, ale tylko dlatego, że Sara weszła, to jeszcze tu siedzę.
A czemu spadać?
Oglądać Love Island, nie?
O kurwa, Łukasz, Łukasz, wychodzimy.